Zapraszam do kupna coinsów na supercoinsy kropka p l. Szybko, tanio i bezpiecznie. Polecam. Hej, cześć, z tej strony Rafciu, a to jest pierwszy i może nie ostatni odcinek wymyślonej historii zawodników. Jak wiecie, na live'ach robię wymyślonych piłkarzy do przyszłego maratonu. Mam zrobionych osiemdziesięciu piłkarzy ze stu dwudziestu, czyli jeszcze trochę brakuje, ale aby nie było pusto na kanale, postanowiłem zrobić coś innego. Wymyślona historia piłkarzy działa na tej samej zasadzie co wymyśleni piłkarze, tyle że nie z wymyślonymi piłkarzami. Jeśli chcielibyście tego więcej, to zostawcie łapencję w górę oraz prosiłbym, abyście kliknęli ten pieprzony dzwonek, jeśli chcecie oglądać każdy odcinek oczywiście. Poza tym też zapraszam was na live'y z właśnie z tych wymyślonych piłkarzy. E, ten dzwoneczek też, jeżeli klikniecie, to będziecie dostać powiadomienia, jeżeli będę robić tego live'a, e, i tam będziecie mogli oglądać, jak tych wymyślonych piłkarzy potem robię do serii. No jeszcze tak tytułem wyjaśnienia, e, będę pokazywać historię zawodnika od FIFA osiemnaście, czyli już tak moja FIFA osiemnaście już jest wymyślona, do FIFA dwadzieścia osiem, czyli przez dziesięć lat, a teraz bez przedłużania zapraszam na film. W FIFA osiemnaście najlepiej ocenionym i zarazem najstarszym zawodnikiem jest Marco Asensio z Realu Madryt, którego overall wynosi osiemdziesiąt jeden. Do osiemdziesięciu dobił także Ousmane Dembele. Jedyną kartą koloru niezłotego jest siedemnastoletni De Ligt z Ajaxu. Największym upgrade'em popisał się holenderski stoper, który rozwinął się o siedem punktów overall. Równie wysoko, bo o cztery rozwinęli się Dembele oraz Donnarumma. Minimalnie overall poprawił Asensio, a Rashford został przy aktualnej ocenie ogólnej. Ta FIFA nie była przepełniona wielkimi upgrade'ami. Najwyższy osiągnął włoski bramkarz Donnarumma wynoszący dwa. O jeden rozwinęli się Asensio, Dembele i Rashford. De Ligt mimo młodego wieku nie rozwinął się, ale postanowił przenieść się na wyspy, a dokładnie do Arsenalu. Do złotej karty dobił świeży nabytek ekipy z Londynu. De Ligt rozwinął się o cztery, o jeden mniej rozwinął się Marcus Rashford, zaś o jeden rozwinęli się Marco Asensio, Ousmane Dembele oraz Gigi Donnarumma. Cała trójka postanowiła zmienić barwy klubowe. Ten pierwszy przeniósł się z Realu do Manchesteru City, drugi z Borussii Dortmund do P S G, a trzeci z Milanu do Bayernu Monachium. Największym upgrade'em znów popisał się De Ligt, tym razem o pięć. W nowym klubie dobrze czuje się Donnarumma, któremu overall wzrósł o cztery. Dembele i Rashfordowi ten nie zmienił się, z czego ten drugi postanowił zmienić Manchester United na Liverpool. Tak wiem, jestem zły, że to zrobiłem. Tak wiem, że te kluby oba się nienawidzą. Pierwszym downgrade'em w serii jest ten u Asensio, któremu overall spadł o jeden. Z rozwojem lekko zatrzymał się De Ligt, któremu overall wzrósł tylko o dwa. Tak samo jak Dembele, jest to jego pierwszy upgrade od pobytu w stolicy Francji. Minimalnie gorzej rozwinęli się Donnarumma i Rashford. Jeszcze gorszy niż poprzedni sezon może uznać Marco Asensio, któremu overall spadł o dwa. Postanowił, że dalszy pobyt w niebieskiej części Manchesteru to zły pomysł. Po ofensywnego pomocnika zgłosił się Milan. Jedynymi upgrade'ami w tej odsłonie FIFA są te u Donnarummy Rashforda i w końcu Asensio, które wynoszą zaledwie jeden. Overall Dembele i De Ligta nie zmienił się, z czego Holender postanowił wzmocnić defensywę Manchester United. Po dobrym sezonie w Milanie przyszedł znów ten słaby w wykonaniu hiszpańskiego pomocnika. Tym razem overall znów spadł o dwa. Jedynym upgrade'em jest ten u holenderskiego środkowego obrońcy wynoszący zaledwie jeden. Overall u Dembele, Donnarummy i Rashforda został niezmienny. FIFA dwadzieścia sześć przynosi więcej strat niż korzyści. Jedynymi pozytywnymi aspektami są upgrade'y overalla o dwa u Asensio i o jeden u De Ligta. Reszta zaliczyła spadek formy. U Dembele overall zmniejszył się o aż trzy, co spowodowało zmianę klubu. O jeden spadek overalla zaliczyli Donnarumma i Rashford, z czego ten ostatni zmienił Liverpool na Stoke. Nie zdziwię chyba nikogo, jeśli powiem, że najlepiej rozwinął się De Ligt. Jego overall wzrósł o dwa punkty overall. Ocena ogólna u Rashforda nie zmieniła się, a u Donnarummy i Dembele spadła o jeden. Aż o trzy spadek overalla doznał Marco Asensio, który zmienił Milan na turecki Galatasaray. Jest naprawdę źle, jeśli największy upgrade osiągnął dwudziestodziewięciolatek i to jeszcze o jeden. Takim zawodnikiem jest Rashford, który postanowił spróbować swoich sił w lidze hiszpańskiej. Asensio i Dembele pozostali przy swojej ocenie ogólnej, z czego ten ostatni zmienił Manchester na Rzym. Donnarummie i o dziwo De Ligtowi overall spadł o jeden. No i to by było na tyle. Przypominam o kciuku w górę, jeśli spodobał się film, także przypominam o czerwonym przycisku, aby w niego kliknąć. A jeśli jest już szary, to polecam kliknąć ten pieprzony dzwoneczek. Mam nadzieję, że nowa seria się wam spodobała, że się przyjmie, że będzie mieć dużo łapek. To będzie oznaczało, że chcecie tego więcej. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć i pa!